Dobra, to my będziemy spadać. Milten, powiedz mi, jak chcesz zabrać wrzoda ze sobą tak aby orkowie was nie zauważyli? Banalne, teleportujemy się. Chętnie to zobaczę. To narazka. Mohahaha, on się zwinął, a wrzod nadal to jest. Być może, ale już niedługo. Co przez to rozumiesz? Bye bye. A to gamoń. Okej, ja też zawijam. Oni się teleportują, no i dobrze, ja wolę się przejść. Około orwa a. Off. Przeżyłem. A gdzie korwa Milten? A co to tam jest? O korwa. Auć. Muszę się nauczyć teleportować. No dobra, gdzie ja jestem? To nie kamienna forteca. Ale i tak pójdę i zobaczę, kto tam jest. Ło korwa. Poszukiwacz. Zaraz zdejmę gnojka. Mohahaha, padł cielak. No masz. Jeszcze jeden gej. Hia banana. Dobra, idę na górę. Ło korwa, a ty to kto? Jestem przywódcą nekrofilii, ale korwa kto ty? Jestem M. Już wiem, jesteś magiem ognia. No, tak. A więc zdechniesz słogosie Innosa w imię Beliara mohahaha. Za to ty masz mordy jak koń. Wszyscy mi to mówią, dlatego jestem zły. A nie myślałeś o operacji plastycznej? Jest za droga. Yo man. O korwa. Siema Milten. A ty to kto? Jestem Xardas, a ty choj wpierdoliłeś się do mojej Meliny. Mohahaha, i co z tego? Zgaduj. Korwa, jak się to dostałeś i nie wyjebałeś się? Trza umieć się teleportować, a teraz wynośmy się stąd. Nie da rady. A to dlaczego? Siedzimy pod barierą. O wchoja. Dobra, spadajmy do zamku. Po co do paladynów? Tam siedzi Bezi. A to gazojmy. Widzisz ścierwojada? Ostrzel dziada.
Wiesz co? Lepiej oddaj mi łuk. A a a a. Ała, boli. Ale żyję. Dobra, ale kto siedzi w tej jaskini? O kurwa, bandyci. Wjebali nas do kolonii. A więc gazo na zamek, zapierdolimy paladynów.